To twój szczęśliwy dzień, V. Jeden z niewielu, kiedy za dobry uczynek w Night City możesz zarobić hajs zamiast ołowiu. Terroryści z organizacji Ognisty Świt planują wysadzić bombę w centrali biotechniki w Berlinie. Skąd wiem? Bo moja klientka Nell Springer jest jedną z nich i potrzebuje pomocy, żeby ich powstrzymać. Zaintrygowany? Rzuć okiem na załącznik.
Tydzień mnie nie było, a ten mi mówi, że znalazł kogoś na moje miejsce.
I tak nienawidziłaś tej roboty.
Ale ja jestem umówiony! Czeka na mnie Rebeka Renkowski. Mamy spotkanie w interesach, rozumiecie? Jak nie dostanie dzisiaj zapłaty za towar, to od jutra będziecie kopać rowy uszami, gwarantuję!
A, już się pamięta. Mamy dla ciebie
Ale dzięki temu kosztuje niewiele więcej niż butelka dobrej whisky.
Trzy tysiące po raz drugi i sprzedane. Tajemniczy ładunek biotechniki trafia do nowego właściciela. Co jest w środku? Co jest w środku?
Dogtown ma w sobie to coś. Wiesz, jest takie jakby surowe, prawdziwe.
No, w Night City to już sami pozerzy. No co tam?
No i jednak nie stali na stadionie.
A hype dla Bargestu to jest kurwa czynsz za trzy miesiące.
A kto tu wcześniej handlował?
Skąd ty niby tyle weźmiesz?
Chyba mu coś nie szło.
Się nic nie martw.
Nie interesuj się, bo kocie mordy dostanie.
Gadałem z Reaperem. Te moje stare wszczepy zwoja ciągle mają branie. I jeszcze za darmo mnie wytnie.
Za darmo to po ryju można dostać. Skończysz w kanale burzowym bez wszczepów, bez pieniędzy i bez...
Uwaga, Dogtown. Mówi Bennett. Pułkownik Kurt Hansen nie żyje. Powtarzam, Kurt Hansen nie żyje. To czarny dzień dla Dogtown. Pułkownik odszedł w swoim stylu z bronią w ręku. A my dorwiemy skurwysynów, którzy go załatwili. A wiecie czemu? Bo chociaż Kurt Hansen zginął, to Barghest żyje! Jak to się kurwa wyłącza?
Nell Springer?
Kto cię przysyła?
Znajomy fikser. Jestem V.
Nikt cię nie śledził?
A co? W ognistym świcie już się połapali, że chcesz się wyłamać.
Nie wiem. Ale czuję to. Mam mało czasu. Hands wprowadził cię w temat?
Mówił, że jesteś sabotażystką, która chce pokrzyżować plany swoim kumplom terrorystom.
Kurwa! Nie jesteśmy terrorystami. Masz w ogóle pojęcie, o co walczy Ognisty Świt? Żebyśmy wszyscy nie umarli z głodu, rozumiesz?
Gdzie to widmo głodu? W Night City żarcie wysypuje się ze śmietników.
Wy tam w miastach gówno wiecie. Myślicie, że czasy niewolnictwa się skończyły. Nie interesuje was, jak korporacje traktują farmerów. A oni mają już dość. Porzucają ziemię, a biotechnika obsiewa ją genetycznie zmodyfikowaną pszenicą i sprzedaje plony petrochemowi. Lubisz smak czutu? Nie? Tak myślałam.
Farmy pustoszeją, a drogi się zaludniają. Pierwsi nomadzi też byli rolnikami.
Słyszałam o klanach, które łapią się zleceń dla korporacji. Ironia losu, nieprawdaż?
Wszyscy walczymy o przetrwanie. Zrekrutowali cię do Ognistego Świtu, czy sama się zgłosiłaś?
Wychowałam się na farmie, jak większość bojowników świtu. Całe życie pod butem korporacji. Wiedzieliśmy, że musimy zawalczyć o swoje. Ognisty świt był dla mnie jak rodzina. Ale dla rodziny czasem musisz robić rzeczy, które nie pozwalają ci potem zasnąć.
Jeśli popierasz to, co robią w Ognistym Świcie, to czemu chcesz im teraz nasrać do gniazda?
Popieram ich cele, ale nie metody. Ja nie sądziłam, że będziemy zabijać ludzi. To, co mi kazali, byłam naiwna.
Pewnie myślała, że będą zbierać podpisy i gryzmolić slogany na prześcieradłach.
Naiwna. To mało powiedziane.
Wiesz co? Daruj sobie. Nie wynajęłam cię, żebyś spisał moją biografię. Trzymaj.
Marna z ciebie konspiratorka. Co jest na tej drzazdze?
Zaraz, po kolei. Ognisty Świt zamówił u Hansena bombę sieciową. Chce przewieźć ją do Europy i zdetonować w siedzibie biotechniki w Berlinie. Vi, musisz temu zapobiec.
Bomba sieciowa nie spowoduje żadnych zniszczeń. Myślałem, że terroryści lubią wielkie boom.
Nie opłaca się rujnować budynku. Biotechnika zaraz postawi sobie nowe. Liczy się jedno. Straty w ludziach.
Jak mam to zrobić?
W koronie stadionu było kiedyś centrum rehabilitacyjne Nighthawks. Hansen przerobił je na fabrykę broni. Kod do wejścia to jeden siedem zero jeden. Mają linię produkcyjną i magazyny, ale ciebie interesuje eksperymentalny lab w starym basenie.
To tam trzymają bombę. Jak ją znajdziesz, wgrasz do niej program z tej drzazgi. Kiedy za parę dni podłączą ładunek w Berlinie, impuls się zablokuje i nie rozniesie po sieci. Po wszystkim chcę drzazgę z powrotem.
Jesteś sentymentalna?
Jestem ostrożna. Jak ta drzazga dostanie się w ręce ognistego świtu, to mam przejebane.
Mało jest ludzi, którzy zgodziliby się poświęcić dla innych i nigdy nie usłyszeć dziękuję. Szanuję to.
Hmm. Może robię to dla siebie. Czasu nie cofnę. Ale ciągle mam jakiś wpływ na to, co się jeszcze wydarzy. Za długo siedziałam bezczynnie i zadręczałam się myśleniem o rzeczach, które zrobiłam.
Czyli próbujesz za coś odpokutować?
Dobra, wystarczy tych zwierzeń.
Biorę się do roboty.
Liczę na ciebie, Vi.
Czego się pchasz?
Upewnię się tylko, że nikt nas nie obserwował. Idź już. Upewnię się tylko, że nikt nas nie obserwował. Idź już.
Uwaga, Dogtown. Mówi Bennett. Pułkownik Kurt Hansen nie żyje. Powtarzam, Kurt...
Im szybciej się nachapiemy, tym szybciej stąd wypierdolimy. A jak chcesz szybko, to na pewno wpadniesz w jakieś bagno. Tu przysługa, tam przysługa. Ale spokojnie, mój były szwagier ma tu taki biznes.
Jedyny napój o smaku którego potrzebujesz.
世代サイバーデッキ
給気は玄人向けのテックだ。さらにこのデッキは特殊なカスタマイズが施されてて。
全く同じモデルをあのパキスタン人。
Co? Już do domu? Sara, zrobiłam taki interes, że do domu. I to na długo. No, no, pochwal. A co tam będę gadała? Znalazłam szajs, znalazłam jelenia, co ten szajs chciał kupić. Domknęłam umowę i tyle.
Jak się czujesz?
Kasę dostałaś?
Tak, wiesz, psychicznie.
Mam dostać na dniach.
Hmm, jakbym jeszcze tym się miała martwić, to bym chyba oszalała.
Do powodzenia. W sensie...